Witam serdecznie. Jesteśmy na półmetku e, daszków dla Stefana Mandla, popularne daszki z klipsem. W ubiegłym roku wykonaliśmy ich e, ponad dwa tysiące dla samego e, Stefana. W tej chwili wykonujemy dodatkowe trzy tysiące takich daszków. Różnica taka, że blacha jest teraz zero sześć, była zero pięć. No i blacha z tego lepszego sortu, z alucynku. My już żeśmy minęli liczbę tysiąc sześćset sztuk. Powinniśmy się już przymierzać do jakiegoś, do jakiejś trzynastki, ale spróbujemy <clears throat> jeszcze więcej dorobić, żeby one sobie spokojnie wyjechały. Być może razem pojedziemy, żeby odwiedzić przy okazji Stefana i dziewczyny. Mamy też bardzo dużo krat do wykonania dla Stefana. Tutaj jest duża liczba, tak jak mówiłem, około trzech tysięcy, tysiąca pięciuset sztuk. No i teraz pogoda zaczyna nam już sprzyjać, robi się wiosennie, można powiedzieć. Już mnie korci, żeby iść i coś niecoś porobić. Ale teraz jest taki czas typowo izolatorowy. Jak popatrzymy tutaj, to wszędzie praktycznie izolatory. Tu jest druga część takiego dziennego urobku. Robimy tak w granicach osiemdziesięciu do stu e, dziennie <clears throat> tych daszków. No jest to trochę e, pracy przy tym, bo i dużo wierceń, dużo zaklepań, ale e, te daszki się cieszą. Dzisiaj też zamówienie chyba od Abello z Anglii na kilkaset bez klipsa innych, ale też partnerzy z Niemiec, z Austrii. Daszek stał się takim flagowym naszym produktem. Również wyposażamy co nie wie, co niektóre firmy z Polski, jest ich trzy albo cztery, które decydują się, że jednak jak już robią ul, chcą mieć porządny daszek i my jesteśmy po to, żeby im pomóc, zrobić go w dobrej cenie i żeby klienci byli zadowoleni. Poza tymi daszkami, tak jak mówię, metody biotechniczne, wszelkiego rodzaju kraty, krateczki małe do mini plusów, <clears throat> simplexy w dalszym ciągu już nie liczę, bo to jest naprawdę bardzo duża produkcja, jeżeli chodzi o rynek belgijski, holenderski, a rozrasta się to, bo jest tych zamówień więcej. Cieszymy się, że, że Klienci są tak zadowoleni. Dzisiaj też z Niemiec mieliśmy następne zamówienia na kilkaset mini plusów, tak, mini plusów, ale także innych. Prym wiodą w tym roku kraty pionowe. Dzisiaj tylko jedno zamówienie z Niemiec na pięć i pół tysiąca krat, w tym półtora tysiąca krat pionowych. Niemcy często używają kraty pionowe do metod biotechnicznych zamiast właśnie izolatorów. Jest no metoda nieco tańsza dla pszczelarza, no ale czy ona jest szybsza, nie wypowiadam się. Są zwolennicy metod i izolatorowych, i krat, i jeszcze innych klatek, klateczek, które zaczynamy produkować. Pozdrawiamy serdecznie.